Cześć, witam Was ponownie załoga przyjaznego ukulele w osobie naszej zacnej kamerzystki Anny, no i mojej skromnej osoby i naszego niesamowicie drogiego, fajnego, niezwykłego gościa albo gościówy, Kala Tenor, kędzierzawe mango. Z czym wiąże się słowo kędzierzawe albo dlaczego ono w ogóle występuje w nazwie tego instrumentu? Myślę, że w ogóle kędzierzawe to będzie chyba najlepszy odpowiednik dla angielskiego curly, bo tak jakby producent to podaje, nawet nie jakby, tylko tak po prostu podaje. I ma to związek bezpośrednio z układem włókien drewna użytego do produkcji tego instrumentu. Czyli te włókna są bardzo blisko siebie, są poskręcane w takie powiedzmy właśnie loczki, takie, no są takie po prostu kędzierzawe. Co na pewno wpływa tak, raz na niesamowity wygląd takiego instrumentu, dwa, dosyć mocno podobno wpływa na jakość dźwięków wydobywanych właśnie z instrumentów z tą kędzierzawością. Ta kędzierzawość jest różnie określana, są tam AA, AA+ i generalnie im więcej tych A i tych plusów, tym takie drewno jest po prostu droższe i tym bardziej takie drewno cenne jest w lutnictwie. Tak, przy okazji dodam, że Polska, zwłaszcza rejon Bieszczadów, słynie z naprawdę bardzo cenionego w lutnictwie klona jawora, który no, czasami osiąga naprawdę zawrotne sumy, jeżeli chodzi o zakup takiego drewna. Ale dobra, nie o tym. Wracamy do naszej gościówy, do naszej Kali. Co ona takiego w sobie ma oprócz tego, że jest to przepiękne kędzierzawe mango? Tak, oprócz tego, że instrument sam z siebie pięknie już wygląda z racji tego właśnie kędzierzawego mango, dwa, jest też przepięknie zrobiony. Pudło bardzo ładnie profilowane, gryf akurat mahoniowy, podstrunica, jak i mostek wykonany z palisandru, maszynki w stylu gitarowego, zamknięte w takim powiedzmy kolorku brązowo-czarnym, tak żeby to się wszystko ładnie ze sobą prezentowało. Dodatkowo widać tutaj jeszcze Ładne kawałki, ładne fragmenty drewna. To całości dopełnia. Ma to na pewno swój niepowtarzalny urok, ponieważ każde z tych ukulele wygląda troszeczkę inaczej. Tak to już jest z drewnem, że praktycznie chyba nie sposób jest znaleźć drugiego takiego samego kawałka. Samo ukulele jakby w standardzie jest zaopatrzone w struny Aquila, do tego 19 niklowo-srebrnych progów. No i jak ja to już zwykłem mówić, całość prezentuje się znakomicie. Dobra, może po prostu przejdziemy do próbki dźwiękowej tego modelu.
Bo chciałem powiedzieć coś jeszcze, żebyście zostali jeszcze przed monitorem. Może wam się to opłacić. Widzę, jak pani kamerzystka patrzy na mnie z przerażeniem. Mianowicie, jeżeli oglądacie do tego momentu, to jeszcze powiem wam jedno. Oprócz tego, że oczywiście w zestawie jest fajny, twardy case i to ukulele będzie zawsze bezpieczne, to jeżeli doglądaliście to do końca i przy zamówieniu tego instrumentu wrzucicie hasło stroik, to do tego zestawu ukulele, pokrowiec, dorzucimy w gratisie elektroniczny stroik. Ahoj!